Witajcie, już wiecie, gdzie jestem. Oczywiście wirydarz Opactwa Westminsterskiego w Londynie. Miejsce rozmów, miejsce debat, na podstawie których decydowano o losach Anglii. Obecnie to jest miejsce pamięci przede wszystkim, ponieważ tutaj odbywają się różnego rodzaju uroczystości yy, związane nie tylko z, yy, z, ze świętami, ale również yy, uroczystości związane z życiem kulturalnym. Naprawdę, jeżeli jesteście już w opactwie westminsterskim, to za te same pieniądze możecie wejść tutaj i po tym opactwie pochodzić. No ja, który jestem chory na tę problematykę wirydarzy, wiecie doskonale, że bym sobie nie odpuścił. No i bardzo się cieszę, że tutaj miałem możliwość pochodzenia. A to, co mnie również cieszy, to, że i tutaj chodzą dzieciaki. Zobaczcie, iluż ludzi tutaj chodzi, podziwia to miejsce. No te maluchy to raczej nie wiedzą, o co chodzi, ale już są uwrażliwiani. Wejścia do starych przejść na sam wirydarz. No dla mnie to jest bajka po prostu. To jest bajka. To ja, ja tu się czuję jako Europejczyk. Zobaczcie, kaplica boczna, pamiętająca jeszcze czasy jedenastego, dwunastego wieku. No takie, takie rzeczy w Anglii to normalność, ale dla mnie to jest po prostu coś niebywałego.
Naprawdę w wirydarzach europejskich jest coś magicznego. A tutaj zobaczcie, jak pięknie widać te łuki przyporowe z całej, całej katedry. Naprawdę momentami to chodzenie po tych krużgankach to człowieka onieśmiela. Naprawdę tak jest. To po prostu onieśmiela. Pozdrawiam z wirydarza w opactwie westminsterskim.